Sportowców uhonorowano podczas sesji Rady Miasta Kielce. Pamiątkowy puchar i gratulacje od prezydenta Kielc Wojciecha Lubawskiego oraz przewodniczącego Rady Miasta Dariusza Kozaka odebrał Wojciech Makowski, który podczas tegorocznych Igrzysk Paraolimpijskich w Rio de Janeiro wywalczył srebrny medal w pływaniu na 100 metrów stylem grzbietowym. Na swoim koncie ma wiele innych sukcesów. Dziękując za wyróżnienie podkreślił, że choć trenuje w IKS AWF Warszawa, to czuje się reprezentantem Kielc. Rodzinne miasto jest i zawsze będzie najbliższe jego sercu.
No właśnie, dzięki rodzicom, ale też warunkom, jakie miałem, uczęszczając do kolejnych placówek, bo miałem przyjemność jako dziecko chodzić do integracyjnego przedszkola na Toporowskiego, następnie do zespołu szkół integracyjnych numer 4 na Jasnej. I cały czas w tych miejscach miałem warunki do tego, żeby sport uprawiać.
Potem na swojej drodze spotkał bardzo zaangażowanych WF-istów z kolejnej integracyjnej szkoły, trzeciego Liceum Ogólnokształcącego imienia Cypriana Kamila Norwida. Liczna reprezentacja tej szkoły oklaskiwała go też podczas uroczystości na sesji. Podziękowanie otrzymał także biegacz Aleksander Kossakowski, który podczas Igrzysk Paraolimpijskich zajął 13. miejsce. Władze miasta uhonorowały również znakomitego siatkarza, reprezentanta Polski Mateusza Bieńka, także uczestnika mistrzostw w Rio. Puchar w jego imieniu odebrał Jacek Sęk, prezes Effectora i wiceprezes Polskiego Związku Piłki Siatkowej.